Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej po meczu Okocimski GKS Brzesko GKS Katowice w ramach trzeciej kolejki pierwszej ligi. Witam serdecznie trenerów obu drużyn, trenera gości pana Rafała Góraka oraz trenera gospodarzy pana Piotra Stacha.
Dzień dobry.
Mecz zakończył się wynikiem remisowym 1-1. O kilka słów podsumowujących dzisiejsze spotkanie poproszę najpierw trenera drużyny gości pana Rafała Góraka.
Tak, dzień dobry jeszcze raz. Od dawien wiadomo, że jedna bramka, szczególnie strzelona na wyjeździe, jeszcze nie powoduje to, że mecz się wygra. Tak się stało też dzisiaj. Ja tylko ubolewam nad tym, że my od tego wyniku 1-0 nie dążyliśmy jakościowo tak jak możemy do tego, żeby ten wynik podwyższyć. Rzeczywiście wydaje mi się, że tej jakości było za mało i nie była ona taka, na jaką nas stać. Na tym najbardziej ubolewam. A drużyna gospodarzy zdeterminowana walczyła o wynik do ostatniej minuty, zdobyła wyrównującą bramkę i tak się te popołudnie kończy. Natomiast, tak jak powiedziałem, na pewno my jako GKS Katowice jesteśmy ogromnie rozczarowani tym wynikiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o kilka słów poproszę trenera drużyny Okocimskiego pana Piotra Stacha.
Znaliśmy siłę i charakter drużyny z Katowic. Wiedzieliśmy, z kim będziemy się dzisiaj, z kim będziemy rywalizować w dzisiejszym dniu. Bardzo mocna drużyna. Cały zespół mój był skoncentrowany. Nie ustrzegliśmy się błędu przy straconej bramce. Jeszcze jedną sytuację GKS miał po stałym fragmencie gry, która mogła się zakończyć golem. Natomiast nasza determinacja, wola walki do samego końca, może troszeczkę te umiejętności były piłkarsko mniejsze. Natomiast tutaj te cechy pozycjonalne były, myślę, że zdecydowanie wyżej ocenione przeze mnie niż drużynę GKS-u i dążyliśmy do tego wyrównania, co się udało w końcowej fazie. I tutaj ogromne słowa uznania dla całego zespołu za tą determinację i walkę do końca. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma może pytania do obu trenerów? Proszę bardzo.
Mariusz Lesiak, Ekstraklasa.net. W 40 minucie ściągnął pan Damiana Burasa. Było to spowodowane kontuzją czy założeniami taktycznymi?
Podjąłem taką decyzję, że zrobimy zmiany na pozycji cofniętego napastnika i na pewno nie była to kontuzja.
Ktoś jeszcze z Państwa ma jakieś pytania do trenerów?